Witam ziomeczku, co u ciebie słychać? Wszystko w porządku, kręci się. Wiesz, czasu nie mam, ale zapytam, bo dobrze widzieć znowu cię.
Co tam lamusie, gorszy frajerze, nigdy nie gadam z tobą szczerze. Ty jebana fajo, niby raperze, w za dużych spodniach, nędzy pozerze.
Słyszałem twój ostatni numer, dobry materiał, jaram się. I muszę przyznać, że twój producent w robieniu bitów podciągnął się.
Cipo nie rapuj, nie rób obciachu, z tym twoim ścierwem, daj se na luz. Wyrzuć Air Maxy, załóż sandały, zostań hipsterem, bo kim nie wiem już.
Słuchaj mordeczko, jakie masz plany? Może w przyszłości razem nagramy wspólny bęgerek i będzie gicio. Pojedziemy z bansem i będzie hicior.
Chyba nie lałeś z frajerem nagrywać, swoją mordę z hipsterem pokazywać, z kurwą, która wygląda jak pedał, co swoją matkę nawet by sprzedał.
Widziałem plakat, że gra dziś koncert, może załatwisz, to też dołączę. Zagramy razem, wszyscy ręce w górę, w ten sposób szerzymy naszą kulturę.
Jaki koncert, jakie ręce w górę, widzę hipsterów i jedną maniurę. Jaką ty szerzysz, kurwo, kulturę?
Jaką ty szerzysz, kurwo, kulturę? Myślij sobie, jaki jesteś fajny, fajny. Masz styl, flow, skillsy i punchline'y. W sposób banalny spinasz się, synu. My pierdolimy takich kurwy synów. Myślij sobie, jaki jesteś fajny, fajny. Masz styl, flow, skillsy i punchline'y. W sposób banalny spinasz się, synu. My pierdolimy takich kurwy synów.